Siemanko, z tej strony Miner Aleksy i...
Polski M C Polak.
Trochę podgłośnię cię?
Spoko.
Dokładnie.
Polski M C Polak i witamy Was w nowej serii Slender Man Origins.
Dokładnie. I tutaj już na początku widzimy człowieka. Tak.
Dobra, ja sobie wybieram najpierw poziom, wybiorę sobie normal i fog.
A ja sobie, no bo są dwa poziomy straszności.
No, o już widzę przed sobą strasznego człowieka.
Ja nie mogę, czaszka spadła z nieba.
No ja wiem, też tak raz miałem. Ale obym szybko Slendera nie spotkał, bo nie chcę.
Są dwa poziomy straszności.
Kurczę, ale to dużo. Jaki tu jest...
What?
U mnie jest cały czas mgła. Co mnie wkurza.
Dwa poziomy straszności. Ym, normalny, jakby to powiedzieć mroczny. Ja teraz gram na mrocznym.
A ja na normalnym i tak nie na tym yy, mglistym. W ogóle to jest fajny efekt, że jak się weźmie kamerką szybko do góry i w dół, to ta lampa tak się fajnie rusza.
No.
To jest właśnie w tym plusik.
Ale wiesz co, tutaj kurczę, dla mnie to jest zbyt dużo efektów.
Właśnie dla mnie też. I prawie weszłem w stół. Kurczę, w jakieś beczki. Co się dzieje?
Ja nie mogę. Jakie dziwne rzeczy, to chyba... Nie, to jest niemożliwe, ale to chyba będzie pierwsza gra, w której się przestraszę.
Co ty gadasz? Ja się tam nie boję.
What?
Na początku się bałem, o, przyznam się wam Slendermana, ale już się za bardzo nie boję. W ogóle ten Slender Man Origins to nie jest taka straszna w ogóle gra. Moim zdaniem najzwyklejsza gra. W ogóle ten Slenderman, co to za jakiś zwykły typek i w ogóle szukam tu różnych rzeczy i nic nie mogę znaleźć. No chodzę w kółko. Spójrzcie, co tu się dzieje.
Bo wiesz co, bo chyba o to chodzi, żeby się zestrać ze strachu, a nie żeby przejść.
Oha, kurczę, krzesło na ziemi, ja stąd uciekam, żebym go nie spotkał. Nie, zobaczymy, kto pierwszy Slendermana spotka i wtedy kończymy. Jezus, czaszki mi spadają z nieba! O, w mordę.
Nie, ja, ja, go, ja go spotkałem. Jaki dziwny, co tu się dzieje? Ja nie mogę.
Jezu, ja się boję, przyznam się, teraz trochę się boję.
Ja się nie boję wcale.
Kurczę, zamykam oczy i biegnę. Trochę się przyznam, że się przestraszyłem tej czaszki. Jezu, będę chyba chodził tak byle gdzie teraz. O, w mordę, ale się przestraszyłem.
What?
O!
Czemu? Były takie dziwne efekty. Kurna, nie mogę od niego uciec.
Złapał cię?
Nie, ale nie mogę od niego uciec.
No właśnie tak jest, ale co, już zginąłeś?
Nie, żyję.
Aha, to spoko.
Bo uciekłem od niego. No kurna. Nie no.
Chyba będę w złym stanie psychicznym.
Jest tak przede mną wyrósł.
Da się to jakoś biec, czy cokolwiek.
No właśnie wiem, to jest bez sensu. Slender Racing jest fajniejszy.
No.
Ale tu głupie jest to sterowanie moim zdaniem.
No, wiesz co? O, tu nareszcie tutaj coś ciekawego. Jakieś dziwne rzeczy tu latają.
Ja wiem, dlatego ja staję w miejscu i sobie poczekam na Slendermana, żeby oni zobaczyli jak to... A zresztą...
No tu będzie Slenderman na pewno.
Na bank będzie. O kurde. Ja nie wytrzymuję w tej grze.
Ja no.
Jestem w stanie złym. Kurczę, ale się u mnie drą za oknem budownicy.
Słuchaj, ty grasz na...
Co?
Ty nie możesz wytrzymać i ja grasz na normalu. A ja gram na night mode i wytrzymuję.
No właśnie, wiesz... Wiesz co, ja się chyba trochę... Ja chyba zakończę ten odcinek, bo mam... Jakoś się tak źle czuję. Na pierwszym rzucie oka, jak w to grałem, nie bałem się jakoś tak nagle normalnie, ale teraz tak nagle zacząłem o tym myśleć i o tym wszystkim i nagle mi coś się zaczęło dziać. Więc wiecie co, ja was za to bardzo przepraszam, że tak się kończy bez tego widoku jego. No ale cóż, ja się z wami będę żegnał, więc do kolejnego...
Słuchaj.
Co?
Kicham wejście zamurował.
No właśnie też tak miałem. I więc co, sorry za to ten, ale ja się z wami żegnam. Dziękuję za obejrzenie odcinka. To co? Narka, ziomy. Yo!
Dobra.